Wymiarowanie powłok żelbetowych. Na przykładzie tego zbiornika prostopadłościennego chciałem Państwu pokazać specyfikę wymiarowania żelbetu w powłokach. Zbiornik spoczywa na podłożu Winklera, zresztą ekwiwalentnym, jak widać z rozkładu. Ma składnik styczny, który nam gwarantuje, że nie będziemy mieli kłopotów z rozwiązaniem. I jednocześnie mamy założoną cechę jednostronności. Sprawdzimy, czy ona będzie potrzebna. Mamy tutaj założone cztery schematy. Ciężar własny, hydrostatyka w jednym, hydrostatyka w drugim. I teraz, proszę Państwa, jeszcze mamy tutaj obciążenie liniowe na tej przegrodzie. Wróćmy do hydrostatyki trzeciej. I proszę Państwa, jeżeli mamy wątpliwości, w którą stronę działa nam obciążenie, należy przejść na wektory. I w tym momencie mamy tutaj jednoznaczną odpowiedź, że nasze parcie działa na zewnątrz tego zbiornika. Przejdźmy do wyników. Po rozwiązaniu pojawia się najpierw takie pytanie, czy obiekt ma płytę fundamentową. W przypadku płyty rozwiązywanej w programie ABC Płyta decyzja jest prosta. Natomiast tutaj, proszę Państwa, no, powinniśmy uwzględnić sytuację, powinniśmy uwzględnić technologię wykonania, kolejność wykonania płyty fundamentowej i ścian bocznych. I w związku z czym no, należy tutaj jednak się chwilę zastanowić, czy naprawdę to jest. Powiedzmy, że tak i wtedy trzeba będzie wyznaczyć miejsce, no bo to nie wszędzie jest jako płyta fundamentowa. No i tutaj mamy w tym momencie to pole, w którym momenty będą zerowe. Wyłączmy sobie to pokazywanie i przejdźmy do wymiarowania. I proszę Państwa, tutaj jest specyfika właśnie wymiarowania przestrzeni. Możemy wymiarować obszary płaskie typu prosty lub kołowy oraz obszary przestrzenne typu walec, stożek i kopuła. Te przestrzenne obiekty muszą być wygenerowane przez program ABC Obiekt, bo tylko wtedy będziemy mieli zachowaną spójność elementowych układów współrzędnych. Natomiast jeżeli chodzi o obszar prosty, to będziemy my decydowali, jaki jest kierunek zbrojenia. Dwa pierwsze węzły wybrane na płaskim obszarze określają nam kierunek X zbrojenia w tym obszarze. No jeżeli wybierzemy teraz trzeci węzeł, no to będziemy mieli płaszczyznę. Sugeruję, aby ten trzeci węzeł był wybierany do góry, a jeżeli będziemy na płaszczyznach poziomych, to żeby te węzły wybierać zgodnie z układem współrzędnych głównych.
No i przechodzimy teraz do planszy wymiarowania. Mamy włączony automat według EN-u, ale musimy sprawdzić, czy mamy właściwe atrybuty. No nie do końca, ponieważ to są atrybuty domyślne po module dane. Deklarujemy w takim razie, że hydro to jest atrybuty zmienne, natomiast pozostałe są stałe. Tu, proszę Państwa, mamy materiał, średnicę otulenia. Tutaj mamy warunki do zbrojenia tarczy. No i jeszcze, ponieważ jest to zbiornik, to musimy go dozbroić na rysę, tak żeby zachować warunek szczelności. Musimy najpierw zdefiniować nowy wariant. Definiujemy go tutaj sobie. No i teraz mówimy tak, że po stronie żółtej, czyli od środka, powinniśmy mieć rysę nie większą niż 0,1, to samo dla tarczy, ponieważ tarcze dają rysy na wskroś, natomiast po stronie zielonej to może być 0,3. No i proszę Państwa, wymiarujemy. Mamy zbrojenie w jednym i w drugim kierunku dla płyty, a dla tarczy mamy zbrojenie takie. Natomiast jak będzie wyglądało zbrojenie łączne, no to już to należy od decyzji i doświadczenia projektanta. Przejdźmy do kolejnego miejsca. Obszar prosty. Proszę zwrócić uwagę, że miejsca już zazbrojone są wyróżnione. No i teraz wybierzmy sobie krótszą ścianę. Mamy powtórzone założenia. No i mamy zbrojenie w drugiej części. Wybierzmy kolejne miejsce. Też obszar prosty, tym razem dno. No i mamy, proszę Państwa, zbrojenie. Na koniec zostawiłem sobie przegrodę. Zaraz powiem dlaczego. Wybieramy ją tu najlepiej po krawędzi, ponieważ w przegrodzie musimy zmienić warunek rozwarcia. Ona musi mieć taką samą cechę po stronie zielonej, jak i żółtej, czyli po 0,1 mm. No i obliczamy te rzeczy. Proszę Państwa, popatrzmy sobie na całość. No i widzą Państwo, że tu mamy zbrojenie dla całości. Z tym, że nie mamy tutaj rysowanych kierunków, no bo one będą różne w różnych częściach.
No i zbrojenie dla tarczy, które wynika głównie tylko z minimalnego procentu zbrojenia proporcjonalnego do grubości. Proszę Państwa, obiecywałem, że jeszcze sprawdzimy odpory. Mamy obwiednie, mamy maksimum, zróbmy minimum. I proszę zwrócić uwagę, że nigdzie nie mamy ujemnych odporów. Czyli warunek jednostronności podłoża został założony na wyrost i nie musi być w tym zadaniu wykorzystywany. No i tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o powłoki.